Witam wszystkich. Chciałbym dzisiaj przedstawić, wprowadzić właściwie wszystkich w zagadnienia związane z... Raz, raz. Chciałbym wszystkim przedstawić dzisiaj, właściwie wprowadzić e, do protokołu A M Q P, którego, który zresztą używamy u nas w firmie. Ja nazywam się Zbigniew Probulski, pracuję w Implixie, jestem tam programistą i z tym akurat protokołem mam do czynienia mniej więcej od czterech lat. Dlaczego w ogóle jest, dlaczego w ogóle, do czego w ogóle stosować taki messaging, czyli wymianę y, komunikacji pomiędzy systemami przy użyciu jakichś wiadomości? Otóż w tym, kiedy zaczniemy to stosować, możemy rozdzielić na przykład, kiedy aplikacja nam się zaczyna komplikować, kiedy dochodzą nowe funkcjonalności, zamiast jednego monolitycznego programu możemy go rozdzielić na kilka prostszych, łatwiejszych w utrzymaniu. Dodatkowo, kiedy się stosuje taki wzorzec, łatwo jest wprowadzać wszelkiego typu przetwarzania równoległe, wszelkiego typu mapreduce'y, chmury i tym podobne rzeczy. Dodatkowo przy okazji, kiedy zaczniemy stosować w ogóle messaging, upraszcza nam się skalowanie, ponieważ mamy ileś prostych workerów i w większości przypadków, kiedy na przykład mamy coraz większy ruch, wystarczy e, dokładać nowe, proste workery, nie trzeba nic dodatkowego robić. Dlaczego akurat A M Q P? A M Q P jest po pierwsze otwartym standardem, cała jego dokumentacja jest dostępna online. Poza tym stoją za nim duże firmy, to jest tak naprawdę wzięte z, z licencji, jakiej, jaka jest udzielana, y, otwartej zresztą licencji, to jest lista autorów, czyli firm, które za tym stoją. Jak widać, są tu po pierwsze duże firmy z dziedziny finansów, jak też y, duże firmy z dziedziny software'owej, na przykład Microsoft albo Red Hat, więc spore, spore firmy, spore nazwy za tym stoją. Dodatkowo A M Q P, poza tym, że jest otwarty, jest z założenia wieloplatformowy. Jest prakty-, biblioteki są praktycznie klienckie, praktycznie do każdego języka, tu jest tylko wymienionych ich kilka. Jest też kilka implementacji brokerów, czyli serwerów. A o tym już za moment. Jak wygląda model A M Q P takiej komunikacji? Po pierwsze mamy y, coś, co publikuje wiadomości, czyli określane mianem publishera. Jest to właśnie któraś z tych bibliotek y, klienckich, czyli może być to napisane w dowolnym języku. Druga ap-, aplikacja jest określana mianem konsumera, czyli czegoś, co odbiera te wiadomości. Oczywiście te role mogą być, y, jedna aplikacja może pełnić obie te role. Dodatkowo aplikacje te komunikują się z jednym serwerem, który w tej terminologii A M Q P jest określony mianem brokera.
W brokerze jako takim, żeby uniknąć konfliktów nazw i też wprowadzić pewnego rozdzielenie, porządek tak naprawdę, wprowadzona jest idea wirtualnego hosta. Chodzi o to, że mogą się na przykład powtarzać nazwy, bo możemy mieć jednego brokera na przykład, który obsługuje kilka firm i chcemy uniknąć, nie wiem, jakiegoś... Odseparować się od siebie na przykład. W, w brokerze coś, co odbiera same wiadomości, nosi nazwę exchange'a, do którego podpięte są kolejki. Za chwilę powiem dokładnie, jak to, jak to wygląda. Ale najpierw jak wygląda, co to jest właściwie taka wiadomość? Wiadomość to jest tak naprawdę jednostka informacji, można tak powiedzieć, gdzie, yy, która ma jakieś atrybuty i tak naprawdę i payload, czyli jakąś zawartość. Zawartość jako taka, tutaj, tutaj nie ma znaczenia, jaka ona jest. Broker nie wnika, co tam będzie. Tam może być string, tam mogą być dane binarne, cokolwiek. Wielkość też tak naprawdę nie ma znaczenia, ponieważ sam protokół A M Q P jest w stanie dzielić na to na mniejsze ramki, po czym składać po drugiej stronie, więc wiadomości też mogą być różnej wielkości. Dodatkowo poza payloadem wiadomość można, posiada swoje atrybuty. Jest ich całe mnóstwo tak naprawdę. Najważniejsze to tak naprawdę routing key, który pomaga przesyłać te wiadomości przez broker. I nagłówki, które tak naprawdę też można definiować samemu. Protokół jest na tyle otwarty, że w momencie, kiedy wysyła się wiadomość, można dokładać swoje nagłówki, które broker po prostu prześle. Nie będzie w ogóle ingerował w ich zawartość. Yy, tudzież wysyłając wiadomość, można w momencie jej wysyłania decydować, czy wiadomość jest trwała, czy nie. Co to znaczy? Trwała wiadomość, jeżeli zostanie odebrana przez broker, to przetrwa jego restart. Jeżeli broker ją przyjmie, to można go spokojnie zrestartować, zanim zostanie odebrana i wiadomość dalej tam będzie. Jeżeli wiadomość będzie wysłana jako nietrwała, no to wiadomo, jakikolwiek awaria, restart wiadomo, i wiadomość nie została odebrana, ginie. To o tym decydują też te jedne z tych atrybutów. Czym jest kolejka? Kolejka tak naprawdę jest buforem, który przechowuje te wiadomości, zanim zostaną odebrane przez konsumera. Bo konsumer może się, może być podłączony cały czas, a może się łączyć na przykład sporadycznie, odbierać wiadomości co jakiś czas z tej kolejki. Kolejki, właśnie, to jest też zaletą A M Q P, że tak naprawdę nie ma tam jakiejś yy, konfiguracji. Nie musimy wcześniej tworzyć jakiegoś skompliko-, jakiejś skomplikowanej konfiguracji. Tą konfigurację możemy tworzyć tak, jak nam wygodnie, jak nam pasuje w naszej aplikacji.
Sami klienci są w stanie tworzyć te kolejki. I tu tak samo, kolejka może być też trwała, czyli przetrwać restart brokera lub, lub może być tymczasowa, może być prywatna, to znaczy taka, którą, do której może się podłączyć tylko jeden konsumer. Lub, yy, lub publiczna, do której mogą się, może ich się podłączyć więcej. I w tym momencie mamy od razu załatwione jakby skalowanie, bo sam broker dba o to, żeby poszczególnych, klient, poszczególnych klientów równo obdzielać tymi wiadomościami. Exchange z kolei jest takim wirtualnym bytem w tym brokerze, który odpowiada za routing wiadomości, czyli odbiera je od publishera i przekazuje dalej do kolejek. Protokół definiuje kilka znanych, kilka exchange'ów o znanych nazwach, także jeżeli tworzymy jakąś prostą aplikację, to nie musimy się bawić w tworzenie tych exchange'y, tylko możemy zdać się na brokera, one zawsze na każdym brokerze, który implementuje A M Q P, będą i będą miały takie same nazwy. Lub jeżeli chcemy, możemy też tworzyć exchange sami, tak samo jak kolejki. Co jeszcze? Żeby przesłać wiadomość, żeby kolejka mogła odebrać wiadomość, musi być połączona jakoś z exchange'em. To połączenie nosi, nosi nazwę bindingu. Podstawowymi typami exchange'a w brokerach A M Q P jest Direct, Fanout i Topic. Jest ich też, jest ich więcej. Protokół, standard jest na tyle otwarty, że pozwala samemu definiować też exchange'a, też coś, co jest nieprzewidziane w protokole. Można to dodawać i niektóre brokery to implementują. A, dobrze, podstawa, chciałem pokazać, jak wygląda routing takiej wiadomości w tych trzech podstawowych typach. O czym nie powiedziałem, to że kiedy kolejka, te, te linie oznaczają łączące exchange z kolejką, to jest binding. W bindingu z reguły jednym z parametrów, który się podaje, jest routing key, czyli to, jakie wiadomości chcemy do danej kolejki, w jakie chcemy w danej kolejce otrzymywać. Teraz w momencie, kiedy na przykład wygenerowana zostanie a, co czym jest jeszcze routing key? Routing key to tak naprawdę są słowa oddzielone kropkami. To jest ciąg, łańcuch znakowy, w którym poszczególne wyrazy oddzielone są kropkami. W tym najprostszym wypadku z reguły to jest nazwa kolejki. Ale nie musi tak być. W momencie, kiedy zostanie wygenerowana taka wiadomość, ona z publishera trafi do kolejki, zostanie wybrana kolejka z pasującym bindingiem i wiadomość się w niej znajdzie. Będzie czekała, aż podłączy się consumer, żeby ją odebrać. Jeżeli jest podłączony od razu, to odbierze ją od razu.
Tak samo następne wiadomości z innym routing key trafią do odpowiedniej. A, tu jest akurat błąd, ale dobra. <laughs> Przepraszam, nie zauważyłem. Powinno być tutaj tak samo jak binding, czyli powinno być A P I event, a nie system event. Kolejki typu fanout, one z kolei do bindingu nie potrzebują routing key, bo one rozsiewają wiadomości do wszystkich podłączonych do nich kolejek. Czyli można właśnie to stosować na przykład, jeżeli mamy kilka elementów systemu i chcemy wysyłać jakieś eventy do nich wszystkich. Wtedy każda wiadomość, która trafi do exchange'a, zostanie skopiowana i każda kolejka otrzyma kopię tej wiadomości. Tak samo w tym przypadku i w następnym. Tu routing jest dużo prostszy. Trzecia z kolei kolejka to jest bardziej zaawansowana, ponieważ tutaj w momencie, kiedy dowiązuje się kolejkę do tego exchange'a, czyli robi się ten binding, można używać takiego tak zwanego pattern matching. Nie wiem do końca, jak to przetłumaczyć na polski. Czyli w tym momencie gwiazdka zastępuje jakby jeden taki ten wyraz w tym routing key. Pamiętacie, że one, te wyrazy są oddzielone kropkami i, i gwiazdka zastępuje jeden taki wyraz. Czyli w momencie, kiedy teraz zostanie wygenerowana taka wiadomość, ona trafi do exchange'a i trafi do wszystkich tych kolejek, które są dowiązane z wzorcem pasującym do tego routing key. Czyli w tym momencie ta wiadomość trafi do tych dwóch kolejek. Ta wiadomość z kolei trafi do tych kolejek pasujących do tego wzorca. Jasna sprawa. Teraz jak to tak naprawdę wygląda w czasie działania systemu? Mamy, załóżmy, że mamy tego brokera z wirtualnym hostem, nie mamy żadnego exchange'a, nie mamy żadnej kolejki. Podłączamy coś, co jest publisherem i coś, co jest konsumerem. To może być jedna i ta sama aplikacja, może być ich wiele. Co się dzieje po drodze? Najpierw publisher deklaruje exchange'a, którego chce używać. Może korzystać yy, z już istniejących. Dlaczego deklaruje, a nie tworzy? Ponieważ w momencie, kiedy taki exchange już już istnieje i przyjdzie deklaracja, worker stwierdzi: OK, mam takiego exchange'a, nie muszę nic robić, masz, korzystaj. Jeżeli exchange'a nie będzie, wiadomo, że go stworzy. Jest ciekawa sytuacja, kiedy na przykład ktoś, bo exchange'a też tworzy się z parametrami takimi jak nazwa, jego typ. Jeżeli ktoś spróbuje stworzyć podobnego exchange'a, ale z trochę innymi parametrami, exchange powie: nie, tak nie można, już taki exchange jest, nie da rady. Ale zakładając, że tego exchange'a nie ma, exchange zostanie stworzony.
W tym momencie consumer, jeżeli chce się podłączyć do tego exchange'a, najpierw musi też zadeklarować kolejkę. I to jest taka sama sytuacja jak z exchange'em. Jeżeli kolejka po danej nazwie już istnieje i parametrach, to nie zostanie stworzona. Jeżeli nie istnieje, to broker wtedy ją stworzy. Ale to jeszcze, jak wiadomo, też, tak jak powiedziałem wcześniej, nie wystarczy do tego, żeby te wiadomości odbierać. Trzeba tą kolejkę dowiązać do tego exchange'a. To z kolei robi się wydając po komendę bind, też z parametrami, czyli w zależności od typu exchange'a może być tam routing key, albo ten wzorzec, lub w przypadku fanouta może nie być nic. Zostanie stworzony binding, ale to jeszcze nie wystarczy, żeby konsumer mógł odbierać wiadomości. W tym momencie, jeżeli wpadłaby jakaś wiadomość, ona jeszcze, ona trafi do kolejki, ale nie trafi do, do tego konsumera. Konsumer musi jeszcze zadeklarować, że chce pobierać z tej kolejki wiadomości. W tym momencie, jeżeli tak jest, jest to już zestawione, to w momencie, kiedy teraz publisher będzie publikował wiadomości do exchange'a i będą one spełniały te reguły tego bindingu, trafią do kolejki i broker wtedy wyśle je do konsumera. Co się stanie, kiedy na przykład publisher opublikuje wiadomość do exchange'a i nie ma żadnej kolejki podłączonej, nie ma kto jej odbierać? Z założenia taka wiadomość trafia w pustkę, po prostu ginie. Aczkolwiek tymi parametrami wiadomości można wymusić, że w momencie, kiedy broker nie jest w stanie dostarczyć tej wiadomości, odeślę ją z powrotem do publishera, mówiąc, że nie da się tej wiadomości dostarczyć. Z drugiej strony, po stronie konsumera można wymuszać, znaczy potwierdzać wiadomości. To jest o tyle istotne, że w momencie, kiedy wiadomość z kolejki trafi do konsumera i coś się na przykład stanie z tym konsumerem, aplikacja się w, z jakimś błędem skończy, to wiadomość byłaby tracona. Ale jeżeli nie zostanie ona potwierdzona, to wróci jakby z powrotem do kolejki i broker spróbuje wysłać ją na przykład do następnego klienta podłączonego. Można z tego korzystać? Nie trzeba. Można włączyć automatyczne potwierdzanie, jeżeli komuś na tym nie zależy. To właściwie tytułem wprowadzenia będzie tyle. Dodatkowe informacje można znaleźć na stronie samego protokołu. Tudzież RabbitMQ jest jednym z brokerów, którego my akurat używamy, jest dosyć stabilny. I dodatkowe informacje o samym protokole, jest też, tam też tutorial jest na stronie, to jest akurat gem do, do Rubiego, jedna z tych bibliotek klienckich. Tam jest też dosyć dobrze opisane, jak działa sam protokół.
To w sumie tyle. Są jakieś pytania może?
Ja mam jedno pytanie. Y, Ten broker to jest y, pojedyncza instancja, bo jak wygląda skalowalność tego, tak? Co w sytuacji, kiedy ten broker z jakiegoś powodu wyskoczy, tak? Coś tam się z nim stanie?
To znaczy, ja się skupiłem na samym protokole Rabbit na przykład. Ten, ten broker, z którego korzystamy, umożliwia klastrowanie.
Okej.
Można ich połączyć więcej i dbać o to, żeby, żeby te wiadomości, żeby, że można się spokojnie wtedy przełączać, synchronizować te kolejki.
Okej.
Dosyć stabilny, to znaczy?
To znaczy włączyliśmy go i tak naprawdę mogliśmy o nim zapomnieć. Jeżeli nie skończy mu się pamięć, nie skończy mu się dysk, to praktycznie działa bezawaryjnie. To dziękuję bardzo.
Czy macie jeszcze mam pytanie?
Ktoś jeszcze pytanie jakieś miał?
Ja mam jeszcze pytanie, czy macie jakieś fajne y, przykłady, jakieś case'y, gdzie używanie tych kolejek faktycznie wam pomogło w czymś? Jakiś wzrost wydajności skalowaliście może za pomocą kolejek coś?
To znaczy pomogło nam, po pierwsze pomogło nam w niezawodności wymiany informacji pomiędzy niektórymi systemami. Mamy systemy w różnej technologii stworzone, w P H P, w Rubim i, i, i w Perlu w tej chwili zaczyna być. I to nam pomogło w, po pierwsze uczynić te połączenia niezawodnymi, bo w momencie, kiedy te systemy były inaczej podłączone, zdarzało się, że te wiadomości nie docierały z różnych względów.
A jak były wcześniej podłączone?
A to różnie, to było przez H T T P na przykład, czy przez bazę danych to było robione, to było średnio wydajne.
A mm, jak, jak to wygląda w porównaniu na przykład do web serwisów, jeśli użylibyśmy RESTA albo SOAPa?
To znaczy tu masz, znaczy w przypadku używania RESTA i SOAPa tak naprawdę masz H T T P, gdzie masz tą wymianę informacji, tak? Tu tak naprawdę masz A M Q P pełni taką rolę jak właściwie H T T P w, w sieci, bo to jest protokół do wymiany informacji. Co ty potem z tym zrobisz, z tą wiadomością, to już tak naprawdę zależy od ciebie, od twojej aplikacji.
A to nie jest używanie działa, żeby zestrzelić muchę?
To zależy do czego, do prostych rzeczy faktycznie może nie, ale w momencie, kiedy my mamy na przykład kilka systemów rozdzielonych po całym świecie, gdzie mamy kilka brokerów w lokalnych serwerowniach i one są ze sobą też połączone w bezpieczny sposób, to chyba nie. Nam, no, nam to się sprawdza, nam to działa.
To w takim razie można wysyłamy za zapytanie H T T P i odbieramy wiadomość, albo mamy fallback, albo mamy success, prawda?
Tak, oczywiście, ale tu jest też jakby prędkość tym istotna. My możemy z, z jednego klienta wysyłać tych wiadomości, robiliśmy próby, to około półtora tysiąca chyba na sekundę. Sam broker jest w stanie tych wiadomości przerzucić przez siebie miliony tak naprawdę.
Bo rozumiem, że jeden broker używa jednego portu na T C P I P jakimś, tak?
To jest port pięć tysięcy sześćset siedemdziesiąt dwa chyba, ile się nie mylę. Standardowy port dla A M Q P.
Okej, dziękujemy Zbyszkowi z Implixa.